Hej, cześć, witajcie. Ja jestem Miro, a to jest kolejny odcinek z cyklu Kurs C. Na dzisiejszej lekcji dowiemy się, jakie są instrukcje warunkowe i dlaczego się ich używa. Na początek takie małe wprowadzenie. Są w sumie trzy główne instrukcje warunkowe. Jest to if, jest to else i jest to też else if. Głównie służą do tego, aby jakąś część programu oddzielić, żeby nie wykonywała się za każdym uruchomieniem, tylko jak spełnione są pewne właśnie warunki, jak sama nazwa wskazuje. Składnia takiego wyrażenia to if, nawiasy, w których umieszczamy nasz warunek i są dwa zachowania kompilatora, ogólnie programu, na właśnie taki zapis. Pierwszy to jest wykonanie instrukcji bezpośrednio pod ifem, jeśli spełniony jest warunek. Druga to jest umieszczenie bloku instrukcji, jeśli chcemy na przykład więcej niż jedną, bo w inny sposób się tego nie da zrobić. I to właśnie jest tak. Klamra otwierająca i zamykająca. Ja osobiście będę przy każdym ifie właśnie używał takiego zapisu, niż nawet jeśli chcę pojedynczą linię wypisać bez tych nawiasów, ponieważ ja sam uważam, że to jest bardziej czytelne i zachęcam Was właśnie do tego, ale każdy ma swój styl pisania programów. Ja przedstawiam Wam mój. I jak już taki trochę przydługi wstępniak, mamy jakiś warunek. Jest kilka operatorów, żeby wykonać jakieś działanie, jakieś porównanie. Jest ich, jak już mówiłem, kilka i tutaj przedstawiam takie najpopularniejsze. Dwa znaki równa się. Jest to porównanie. Porównanie. Oczywiście z matematyki mniejsze, większe. Jeszcze jest trochę specyficznie, ale też i intuicyjnie. Mniejsze, równe, większe, równe, ale jest też i różne. Normalnie w matematyce używa się na przykład przekreślonego znaku równa się. Tu niestety nie można, więc na pomoc przychodzi nam znak wykrzyknik równa się, co znaczy różne. Coś jest różne od czegoś innego, na przykład 5 jest różne od 8. I tak, to zakomentujmy. A właśnie, ogólnie w programach można dodawać komentarze. Ja to na szybko zrobię. Tak. I tutaj chcemy, żeby było jakieś porównanie, ale też chcemy, żeby to było widoczne w trakcie działania programu, więc najłatwiejszym sposobem jest po prostu wczytanie jakiejś liczby i sprawdzenie, czy ona jest zgodna z jakimś warunkiem. Dlatego wybierzemy tutaj sobie int, na przykład nasz wybór. I tutaj pokażcie mi się scanf. Tak jak na poprzedniej lekcji wczytywaliśmy d wybór. I tak. Tutaj właśnie wybieramy, co chcemy pokazać, na przykład właśnie wybór równa się, równa się, czyli porównujemy wartość naszego wyboru z na przykład ósemką i teraz mamy już w pełni działający warunek. Teraz napiszmy, co się stanie, jeśli ten warunek zostanie spełniony. Printf napiszemy tak. I to koniec. Teraz skompilujmy. Program się skompilował. Otwórzmy go i jesteśmy tutaj właśnie w konsoli. Czeka na nasze wprowadzenie i wprowadźmy, może tutaj przesunę tak, żeby było widać kod. Wprowadźmy coś niezgodnego z warunkiem, czyli nierównego 8, na przykład 1. Nic się nie wykonało, nie wykonało się wypisanie słowa tak, ale odpalimy go jeszcze raz, żeby sprawdzić. No niestety, tak się odpala, że zasłania za pierwszym razem. I wpiszmy właśnie, co jest zgodnego. U nas akurat jest tylko jedna wartość zgodna, czyli 8. Wypisało nam tak i program się zakończył. Jeśli chcemy coś zmienić, ma coś zrobić, jeśli ten warunek nie jest spełniony, To właśnie do tego służy instrukcja else. Else. I ona działa w bardzo podobny sposób jak if. Też ma dwa sposoby zapisu pojedynczej linii, czyli po prostu else i wykonana zostanie pojedyncza linia kodu, jeśli warunek if nie jest spełniony, lub bloku instrukcji i to jest właśnie tak samo otwierający i zamykający nawias klamrowy. Tutaj sprawdźmy. Napiszemy nie, w przeciwnym wypadku nie, bo to można też tłumaczyć jako if, jako jeżeli z angielskiego, else w przeciwnym wypadku. Skompilujmy program i zobaczmy. Wpiszemy coś nierównego 8, na przykład właśnie 2. Wpisał nam nie. Uruchommy jeszcze raz. Wpiszemy 8. Wpisał nam tak. Jest jeszcze jeden sposób na uzyskanie pewnych warunków. Jest to sprawdzenie jeszcze jednego jakiegoś warunku, kiedy poprzedni nie został spełniony. I właśnie to jest else if. W przeciwnym wypadku zrób to, jeżeli coś tam. Else if. I tutaj też analogicznie do ifa i do else'a jest tryb pojedynczej linii, gdzie wykonywana jest tylko jedna linia pod ifem czy else ifem, jak i bloku instrukcji. Ale sprawdźmy na przykład tutaj wybór ma się różnić od 7. I tutaj mamy na przykład wypisać na przykład nie 7. Skompilujmy i zobaczmy. Wpiszemy 7, wypisze nam się nie, ponieważ else się wykonał. Ale chcemy coś innego. Sprawdźmy nasze warunki. Nie może to być równe 8, a musi być różne od 7, czyli na przykład 6. Sprawdziło, 6 nie jest równe 8, jest też różne od 7, więc wykonał się warunek else if i zaprzestało sprawdzanie kolejnych warunków i zakończyło program. Wewnątrz ifa, else ifa można też zagnieżdżać pewną ilość warunków, więc sprawdźmy to. Zobaczmy tutaj, wpiszmy kolejnego ifa, if na przykład nasz wybór ma się różnić od czwórki, I tu jest właśnie kolejny symbol i, czyli zrób to, jeśli pewna czynność i inna jakaś czynność zostanie wykonana. I to są właśnie symbol podwójnego ampersanda. I na przykład, żeby wybór był też większy bądź równy piątce. Czyli ten if będzie wykonany w sposób taki, że sprawdzi, czy wybór jest różny od czwórki i jednocześnie, czy jest większy bądź równy 5. Jeśli tak, oczywiście warunek się wykona. Jeśli nie, warunek się nie wykona. Jest to logiczne i dość proste. I tutaj mamy wypisać na przykład 5 plus 4. Tak. Kompilator skompilował. Prosi nas. My wpiszemy, musi być większy, ale różny, czyli na przykład 6. I tutaj jest taki mały myk, ponieważ każda instrukcja jest wykonywana, ale tylko w obrębie pewnej hierarchii. Jak mamy ifa, to możemy mieć else ifa i else'a. Jeśli if jest prawdziwy, nie wykona się else if bądź else. Ale jeśli mamy pod spodem if kolejny, to niezależnie od tego, jak napiszemy program, jeśli mamy kilka ifów pod sobą, każdy z nich zostanie wykonany, zostanie sprawdzony. Jeśli jest prawdziwy, to wszystko wewnątrz niego będzie wykonane. I właśnie tutaj mamy taką oto sytuację, gdzie został wykonany nam else if z warunku pierwszego i nasz drugi pełnoprawny if, gdzie właśnie wpisaliśmy liczbę różną od 4, ale większą lub równą 5. Takim innym też łącznikiem warunków jest spójnik lub, a wyraża się go przez symbol, na przykład tutaj będzie równe 2. Przepraszam, nie, to nie ma być i, tylko lub, czyli dwie pionowe kreski. Wybór mniejszy równy 9 i jest. Co tu mamy wypisać? Na przykład wypiszmy printf 89.
I teraz weźmiemy, żeby właśnie nam tutaj sprawdził, czyli ma być, zróbmy 2, żeby wam pokazać, że to jest lub. W tym momencie powinno się nam wyświetlić dwa warunki. Jak niestety tutaj dwa warunki. Ten warunek, else if oraz warunek ostatni. I owszem, tak się stało, ponieważ wpisałem 2, co nie spełnia się z pierwszą częścią, lewą częścią ifa, że 2 ma być różne od 2, ale jest spójnik lub, czyli albo lewa, albo prawa strona warunku musi się spełnić. I się spełniło, ponieważ wybór jest mniejszy lub równy 9. Oczywiście warunków w sobie może być kilka i na przykład zróbmy tak, że przenieśmy ten nasz warunek z lub wewnątrz naszego warunku z i. Skompilujmy i teraz powinno być tak, że musimy najpierw sprawdzić, czy wybór jest różny od 4 i większy lub równy 5, a dopiero następnie będzie sprawdzany warunek, czy wybór jest różny od 2 lub mniejszy równy 9. I wpiszmy na przykład nasze ulubione 7 i zobaczmy. Wykonał się else z pierwszego warunku. Drugi warunek też jest spełniony, ponieważ jest 7. 7 jest różne od 4, a jednocześnie jest większe lub równe 5, więc zostało wypisane 4 plus 5 tak, ale też i jednocześnie wewnątrz tego jednego warunku mamy sprawdzić, czy wybór jest różny od 2 lub czy jest mniejszy równy 9. 7 jest mniejsze lub równe 9, więc też się wykonało wypisanie 89. A teraz sprawmy, zmieniając warunki, żeby nasz drugi warunek, który jest lub, się nie wykonał. Czyli tutaj zmieńmy na większy, a tutaj zmieńmy na równy. Czyli wybór musi być równy 2 lub większy lub równy 9. I zobaczmy nasze 7. I w tym przypadku 89 nie zostało spełnione, ponieważ warunków nie ma. Ale też jest i kolejny sposób sprawdzenia, że to są zagnieżdżone w sobie warunki oprócz właśnie naszych klamr, gdzie na przykład zróbmy tak, że musi być mniejsze lub równe 5, różne od 4, ale żeby spełniało to warunek w drugim ifie, czy na przykład napiszmy coś większego lub równego 9. Skompilujmy po zmianie, otwórzmy i sprawdźmy, czy to zagnieżdżenie działa poprawnie. 89 na przykład. Zagnieżdżenie działa poprawnie, gdyż zostało nam wypisane tylko nie 7, czyli warunek else if się spełnił, ponieważ 89 jest różny od 7, ale jednocześnie żadne z innych warunków, na przykład 89 jest różne od 4, ale jednocześnie nie jest mniejsze lub równe 5. Więc wszystko, co jest w nawiasach klamrowych tego warunku, mimo że jest też inny warunek, który nie jest spokrewniony z naszym, nie zostanie wykonany, ponieważ nadrzędny warunek też nie zostanie wykonany. I to tyle na dzisiaj. Jeśli Wam się podobało, to zachęcam do zostawiania łapki w górę, może jakiegoś suba, komentarza, zachęty, co mogę zmienić, co lepiej wytłumaczyć, jakieś może propozycje na tematy lub jakieś zadania, które wytłumaczyć miałbym. A ja się z Wami na razie żegnam i do następnego razu. Na razie.